Cześć ziomki, dzisiaj mamy super temat, bonusy bez depozytu. Co to właściwie jest? To kiedy dostajesz możliwość grania w kasynie online, nie wpłacając swoich pieniędzy. Brzmi jak marzenie, prawda? Ale tu są pewne sztuczki, które trzeba znać, żeby nie wpaść w pułapkę. Pokażę wam, co to za bonusy, jakie są ich rodzaje, gdzie je znaleźć i, co najważniejsze, jak wyciągnąć z nich maksymalny zysk. Zaczynamy. Bonus bez depozytu. To jest coś, co naprawdę może zrobić różnicę. Kasyna dają ci szansę grać, nie wydając ani grosza. Mogą to być darmowe spiny albo bonusowe pieniądze, które od razu możesz wykorzystać na gry. Wyobraź sobie, że zaczynasz grać bez ryzykowania własnymi środkami. Ale uwaga, żeby wypłacić wygrane, często musisz spełnić pewne warunki. Często chodzi o wymagania obrotu. To oznacza, że zanim będziesz mógł wypłacić wygrane, musisz postawić określoną kwotę. Ważne, żebyś zawsze sprawdzał te zasady, bo nie zawsze wygrana będzie dostępna do wypłaty od razu. Ale ogólnie to świetny sposób, żeby spróbować swoich sił w kasynach online bez ryzykowania własnych pieniędzy. Po prostu pamiętaj o warunkach i przygotuj się na ewentualny obrót. Czas na omówienie, jakie bonusy bez depozytu możemy spotkać i gdzie ich szukać. Pierwszy i najczęstszy typ to darmowe spiny. Kasyna dają ci kilka darmowych obrotów na wybranym slocie. Dzięki temu masz szansę wygrać prawdziwe pieniądze, nie wydając nic. Drugi typ to bonusowe pieniądze. Kasyna mogą przyznać ci konkretną kwotę, którą możesz wykorzystać na różnych grach. Super okazja, żeby sprawdzić różne automaty, nie ryzykując własnymi środkami. A teraz pytanie, gdzie znaleźć takie bonusy? Możesz je znaleźć na stronach promujących kasyna, w sekcji z promocjami, ale jeśli nie chcesz tracić czasu na szukanie, są strony, które zbierają wszystkie najnowsze oferty bonusów bez depozytu, więc nie musisz szukać samodzielnie. Ważne jest, żeby zawsze sprawdzać warunki. Pamiętaj, że czasem te bonusy mają dość restrykcyjne wymagania. No dobra, teraz najważniejsze. Jak najlepiej wykorzystać te bonusy, żeby naprawdę na tym zarobić? Pierwsza zasada: zawsze sprawdzaj warunki. To naprawdę kluczowe. Często kasyna wymagają, żebyś obrócił bonus kilka razy przed wypłatą wygranych. Im większy obrót, tym trudniej będzie spełnić warunki. Druga zasada: wybieraj gry z wysokim RTP. RTP to wskaźnik, który pokazuje, ile procent z całkowitych zakładów automat oddaje graczom. Im wyższe RTP, tym większa szansa na wygraną. A ostatnia sprawa, pamiętaj o terminach. Bonusy bez depozytu często mają ograniczony czas, więc jeśli nie zdążysz obrócić środków w wyznaczonym czasie, bonus po prostu wygasa. Bądź czujny i wykorzystaj wszystkie szanse, nie daj się zaskoczyć. Podsumowując, bonusy bez depozytu to świetny sposób, żeby zacząć grać w kasynach online bez ryzyka. Ważne, żebyś znał zasady, wybierał odpowiednie gry i pamiętał o terminach. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i daj znać w komentarzach, jak Ty korzystasz z bonusów bez depozytu. Powodzenia i do zobaczenia w następnym odcinku.